czternastego lutego, w dniu Świętego Walentego, ze studia telewizji Sky Orunia ma ogromną przyjemność powitać się z Państwem Paweł Siluk.
Budzę się rano, nie wiem, co się dzieje, chyba ze szczęścia dzisiaj oszaleję.
Zapraszamy na walentynkowy, specjalny koncert życzeń, taki, który gościł na antenie telewizji Sky Orunia w latach dziewięćdziesiątych.
Wiem, wiem, co mówiło wtedy twoje ciało. Szczęście moje, choć poznamy siebie bliżej. Ja zapraszam, świat zatrzyma się na chwilę.
Jako pierwsza dodzwoniła się do nas pani Krystyna z Gdańska. Dobry wieczór, pani Krystyno.
Dobry wieczór, jak ja się cieszę, że mi się udało dodzwonić, to jest niesamowite.
My się również bardzo cieszymy i jesteśmy za to szalenie wdzięczni. Pani Krystyno, e, dzisiejszy dzień to taki wyjątkowy dzień, gdyż jest to e, dzień czternastego lutego, czyli Dzień Świętego Walentego. Czy jest osoba, czy osoby, dla których pani by chciała tego dnia złożyć najserdeczniejsze życzenia?
No jest taka osoba, no to jest mój kochany mąż, któremu chciałabym serdecznie złożyć życzenia walentynkowe, żeby zawsze, żeby się między nami dobrze układało i żebyśmy byli szczęśliwi.
Bardzo się cieszę, pani Krystyno, na pewno pani mąż, a można, o właśnie, myśmy zawsze w telewizji dowiadywali się, jak na imię ma pani małżonek.
A tak, mąż ma na imię Mariusz.
Mariusz, czyli pani Krystyna pozdrawia pana Mariusza. Bardzo serdecznie dziękujemy, ale na sam koniec chciałbym zapytać, czy pamięta pani telewizję Sky Orunia?
No oczywiście, że pamiętam. Niezapomniane przeżycia z koncertami, z quizami dla widzów. Fantastyczne przeżycia i wspomnienia.
Jest nam bardzo miło, serdecznie dziękujemy. Proszę od nas przyjąć również najserdeczniejsze życzenia. Powodzenia, pani Krysiu.
Bardzo dziękuję serdecznie, również pozdrawiam wszystkich. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Bang, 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 totalnie ścięło cię. Kolejna w klubie, która mówi okej. Bang, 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 uśmiecha znowu się. A ty już leżysz, bo trafiła w twój cel. Bang, bang, bang. Kobiety rządzą światem. Bang, bang, bang. I tak być musi raczej. Kobiety rządzą światem i tak być musi raczej. Jeśli tego nie łapiesz, to masz problem. Kobiety rządzą światem i tak być musi Inaczej, jeśli tego nie łapiesz, to masz problem.
Kolejnym uczestnikiem naszego programu jest pan Włodzimierz, który właśnie się do nas dodzwonił. Dobry wieczór, panie Włodzimierzu.
Dobry wieczór, dobry wieczór wszystkim w studio.
Witam serdecznie, bardzo dziękujemy. Również na samym początku pozdrawiamy. Panie Włodzimierzu, dzisiejszy dzień to jest taki wyjątkowy dzień, gdyż jest to dzień Świętego Walentego. Na pewno w Pana życiu jest taka osoba, której chciałby Pan złożyć te najserdeczniejsze, wspaniałe, fantastyczne życzenia.
No jest, jest. No chciałbym e, złożyć życzenia mojej ukochanej Ani, z którą niebawem bierzemy ślub za parę miesięcy.
Brawo!
No także no, najserdeczniejsze i najlepsze życzenia dla niej. Po prostu jestem, jest to kobieta mojego życia. E, no i w takim dniu trzeba jej to powiedzieć i tego też jej życzyć po prostu wszystkiego naj.
Panie Włodzimierzu, jaka to jest wielka niespodzianka. My również do tych życzeń dołączamy się, no i życzymy Państwu oczywiście wszystkiego dobrego dla Pana i dla Pana wybranki, pan, Pani Ani. No wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
My również dziękujemy, a na końcu chcielibyśmy zapytać, robimy taki sondaż, Panie Włodzimierzu, czy pamięta Pan z lat dziewięćdziesiątych telewizję Sky Orunia? Czy Pan kojarzy, czy Pan oglądał tę telewizję?
Tak, pamiętam, pamiętam. E, Mogłem czasami oglądać, ponieważ oczywiście jestem teraz w Gdyni, no ale widziałem, oglądałem. E, Nie powiem, że byłem stałym widzem, ale niejednokrotnie wasz program oglądałem.
Jest nam bardzo miło. Raz jeszcze, Panie Włodzimierzu, dla Pana i dla Pana wybranki Ani życzymy wszystkiego, co najpiękniejsze.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam i też w studio.
Pozdrawiamy.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
I co z tego, że już masz czterdzieści lat? Facet po czterdziestce to dopiero skarb. Chociaż brzuszek troszkę mu odstaje, wciąż ma bajer i może hulać jak wiatr. I co z tego, że już masz czterdzieści lat? Dla kobiety taki facet to jest fart. Częściej bywa stały już w uczuciach, choć w kapuciach chodzi calutkie dnie.
Witamy kolejną uczestniczkę naszego programu, panią Marię. Dobry wieczór, Pani Mario.
Dobry wieczór, Marysia.
O, witam serdecznie Marysiu, z tej strony Paweł. Tak jak zawsze było, nasza telewizja e, zawsze była telewizją rodzinną i taką jest do dnia dzisiejszego. Marysiu, dzisiejszy dzień to taki wyjątkowy dzień, dzień, gdzie płynie miłość, gdzie płynie serdeczność i szczęście. Czy tego dnia, w Dniu Świętego Walentego, jest osoba, dla której chciałabyś złożyć za naszym pośrednictwem najserdeczniejsze życzenia?
Nie mam chyba takiej konkretnej osoby, bo chciałabym życzyć, właśnie z moją koleżanką tutaj sobie siedzimy w jednym z najfajniejszych kurortów w Polsce, nie będę mówiła w którym, ten zimowy dość i ciemny jednak dzień, ale chciałybyśmy życzyć wszystkim dużo miłości, otwartości, a przede wszystkim autentyczności i szczerości w tej miłości. Więc mamy nadzieję, że wszyscy tego z Państwa, którzy nas teraz słuchają, będą, będą to mieli, dostaną to, ale też sobie na to trochę zapracują, bo myślę, że taka szczerość to chyba najtrudniejsza rzecz w relacji miłosnej.
Tak jest i muszę Tobie powiedzieć, Marysiu, że e, nawet e, i ja, i widzę, że tu realizacja, wzruszyliśmy się, dlatego że e, w obecnych czasach rzadko kto życzy sobie tej serdeczności, e, a od Ciebie i od Twojej e, koleżanki, z którą teraz przebywasz w kurorcie, wypłynęła taka radość, prawdziwa szczerość, za co z całego serca dziękujemy i Was mocno pozdrawiamy.
Bardzo prosimy, dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Marysiu, jeszcze taka, takie pytanie mam na koniec, e, ponieważ e, z tego, e, co już e, e, dowiedziałem się, naszej telewizji w latach dziewięćdziesiątych niestety nie oglądałaś, ale masz książkę e, według autorstwa pana Bryszewskiego, prawda, o telewizji Sky Orunia.
Mam tak, niestety nie oglądałam. Nie wiem, być może na Kaszubach to Sky Orunia nie wychodziła, ale na szczęście poznałam parę osób, które były związane z Sky Orunią. Czytałam też książkę i <laughs> muszę powiedzieć, że nawet zaczęłam trochę szperać w internecie i szukać waszych, waszych nagrań ze Sky Orunia i bardzo, bardzo bym sobie życzyła, żeby, żeby oglądać tego rodzaju telewizję. Trochę myślę, że, że to, co dzisiaj mamy z tej telewizji, to chyba jest taki Sejmflix. Coś, coś właściwie podobnego i dość autentycznego do tego, co robiliście w, w Sky Orunia.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Niezmiernie nas to motywuje do dalszej e, pracy. Także raz jeszcze mocne podziękowania dla Ciebie oraz dla Twojej koleżanki. Trzymajcie się i uważajcie na siebie.
Dziękujemy bardzo. Dobrego wieczoru.
Wzajemnie. Pa, pa.
Te wszystkie sztormy to tylko walka o powrót do formy. Lata wojny, by umieć patrzeć prosto w oczy. Niesławna jak Mobb Deep mimo tylu modlitw. Długo dojrzewająca jak Sir. Mówią, że za dużo mówię, mówią, że za bardzo. Ale nie ja basta, jak kasta i na pewno nie jak gangster. Pytają po co i czy to na pewno moja bajka. A ja od lat przemierzam ten męski świat, żeby mówić ci, że nieraz byłam w krainie lodu.
Drodzy Państwo, w każdym programie mieliśmy dla Państwa niespodziankę. Tym razem artystka z Gdańska, rdzenna gdańszczanka, która bardzo kocha swoje miasto. Maria Hajsy, wspaniała artystka, która tworzy muzykę rap. Zapraszam.
Nie wiem, kto zawinił bardziej, przewrotny los znów zadrwił. Widzę wy, wy, wyraźnie to i zamiast faktów porozrzucane strzępy wyobraźni. Najdalej od siebie, najbliżej prawdy. Jak każdy, kto wierzy w słowa na zawsze, jak mantrę, powtarzając losu farsę najbardziej.
Siemanko, z tej strony Maria Hajsy. Bardzo się cieszę i bardzo mi miło, że mogę dzisiaj tutaj z Wami być, być gościem tego programu w tym wyjątkowym dniu pełnym miłości. E, I zaraz dowiemy się, kto się do nas dodzwonił, żeby złożyć swojej drugiej połówce wyjątkowe życzenia. Halo, halo, czy mamy kogoś na linii?
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, e, z kim mam przyjemność?
Mam na imię Ania, dzwonię z Gdańska.
Cześć Anio, witaj. E, kogo byś chciała w tym szczególnym dniu pozdrowić, czy złożyć życzenia?
Mojego męża. Chciałabym mu w tym dniu podziękować za to, że podarował mi największą miłość mojego życia, moją córeczkę. I będę mu wdzięczna za to do końca życia mojego.
Ale piękne, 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 wspaniałe życzenia. Dziękujemy Ci serdecznie za telefon. Pozdrawiamy Ciebie i Twojego męża i życzymy Wam i Waszej córeczce mnóstwo miłości na co dzień.
Chcę ci powiedzieć tyle rzeczy, ale nie wiem, jak mam zacząć. Chcę ci dać wszystko, chociaż nie wiem, co to znaczy. Tak często nie wiem, co robić, kiedy płaczesz i nie jestem pewna, czy rozumiem, że to dzieje się naprawdę na zawsze. Że to na zawsze. Tak trudno pojąć tę przedziwną abstrakcję mi, że moje życie nigdy nie będzie już takie samo, bo wszystko zmienia to, że jestem twoją mamą.
Słyszę, że mamy kolejną osobę na linii. Sprawdźmy więc, kto jeszcze w ten piękny dzień chce złożyć swojej drugiej połówce życzenia. Halo, halo, kto jest z nami?
A dzień dobry, z tej strony Irek.
Cześć Irku, dzień dobry. E, powiedz mi, e, kogo dzisiaj chciałbyś pozdrowić, komu dziś chciałbyś powiedzieć coś, coś od serca?
A ja chciałbym złożyć życzenia pewnej osobie od jej męża, Dariusza. Dotyczy to Karoliny. On jest taki nieśmiały, bardzo nieśmiały, ale jest strasznie zakochany w tej osobie.
I chciałby życzyć szczęśliwych jej walentynek dla tej pięknej pani, która skradła jego serce, no i hasło do Netflixa.
<laughs> Pięknie, czyli ty jesteś pośrednikiem, Irku.
Jestem pośrednikiem.
Pięknie.
Uwielbiam robić yy, dobre rzeczy dla fajnych ludzi.
Super, a powiedz, czy to jest, są twoi przyjaciele, czy to są twoje bliskie osoby?
Tak, są to moi przyjaciele. Tak przynajmniej ja ich uważam. Nie wiem, czy oni też, ale myślę, że tak, skoro e, takie zadanie mi powierzyli.
Mega, super, bardzo się cieszę. Powiedz jeszcze, mam takie pytanie do Ciebie. Czy Ty pamiętasz program Sky Orunia? Czy oglądałeś może ten program?
E, tak, oglądałem, pamiętam, chociaż było to już dosyć dawno.
Okej. E, dokładnie tak, dokładnie.
Tam był też koncert życzeń.
E, I powiedz, czy lubiłeś ten program? Czy to było coś bliskie Twojemu sercu?
Myślę, że przykuwało to uwagę nie tylko naszą, ale i całego południa Gdańska.
Hmm.
E, oglądali to z zainteresowaniem ludzie, na pewno.
Super, bardzo się cieszę i bardzo Ci dziękuję za te wspaniałe słowa i, i super wsparcie swoich przyjaciół. Mega. Pozdrawiam Cię i życzę Ci super walentynek.
Budzę się starsza znów o kilka lat i już nie wiem, czy to świat się tak zmienił, czy ja cały czas tracę cały czas, który mam i się zastanawiam, jak to się stało, że minęło tyle lat, kiedy urosły nam brody i garby. Kiedy zaczęliśmy mówić wystarczy, kiedy w otwarte karty zaczął grać z nami los, stało się jasne, że jesteśmy starsi o kolejny rok. Lata lecą jak głupie na łeb, na szyję, łamiąc serca, głowy, karki twardym kijem. My mądrzejsi o dawne błędy, próbujemy iść już prosto, tylko wciąż nie wiemy, którędy. I bezwiednie odwracamy klepsydrę, nie czekając, aż nam piachem w oczy znowu sypnie. Wskazówki przestawiamy w tył, łudząc się, że cofamy czas, ślepo wciąż biegniemy z nim.
Naszym gościem była Maria Hajsy. Wspaniała artystka. Zapraszamy też do obserwowania portali społecznościowych Marii. Drodzy Państwo, to by było na tyle. Kończymy nasz program. Wierzymy, że spodobało się Państwu to, co robimy w tej chwili. Tak wyglądała nasza telewizja w latach dziewięćdziesiątych. Składaliście Państwo w tym programie przepiękne i wyjątkowe życzenia. Szczególnie ujęły mnie te ostatnie, kiedy przyjaciel składa życzenia swoim przyjaciołom. To jest coś niesamowitego. Także raz jeszcze wszystkim życzymy ogromnej miłości, ogromnej serdeczności, przede wszystkim szacunku i pokory.
Przypomnę Państwu, że telewizja Sky Orunia to telewizja, która swój program nadawała w dwudziestu dwóch dużych miastach w województwie pomorskim. Telewizja Sky Orunia była pierwszą prywatną, koncesjonowaną telewizją w Polsce. Jeżeli podobał się Państwu nasz program, koncepcja naszego programu z lat dziewięćdziesiątych, serdecznie zapraszamy do kontaktu z nami przez fanpage lub adres mailowy, który podajemy na dole ekranu.